Dzień dobry, mili Państwo. Zaczynamy. Biorę o, agregat, tak to się nazywa? I będę wycinał te śruby wszystkie. Widzicie, z tej strony tu jest ok wszystko. Tu jest cały. Nie wiem, wiem, że cały ten wymieniają też, cały ten bottom rail, ale to nie ma, nie ma sensu w tej chwili. O, także tutaj będę wycinał, nie stąd, tylko główki będę ucinał tym śrubom. O, i będę próbował te deski wybijać stąd do góry, nie? Te, tamte zacznę od tych krótszych, bo zobaczymy, jak ja je będę musiał tu wyciąć i, i będziemy wymieniać. Na pewno będzie sporo dymu, bo niektóre są głęboko. Trzeba będzie to drewno też będzie się cięło i będzie nieprzyjemnie, powiem. Trzeba będzie pewnie robić przerwy, bo nie wiem, jak w tym dymie będę tu siedział. No szkoda, że nie można ich po prostu powykręcać, ale to są takie rodzaje wkrętów, że ich się chyba nie wykręca, wiecie? Także trzeba je wyciąć. Jest przerąbane. Poza tym wydaje <clears throat> mi się, że to nie za bardzo idzie i że to coś da. Potrzebuję innej metody. Ja się zadymię i kurwa nie ma czym oddychać i to dalej. Patrzcie, jakie to są grube śruby. Ja te główki ścinam, a ta śruba chyba jest cała wielkości tej główki albo minimalnie mniejsza. No nie może być taka sama, musi być troszkę mniejsza, ale to jest kurde przewalone. Po prostu nie widzę tego. Nie widzę tego w ten sposób. Nie wiem, czy nie lepiej tutaj odcinać tak, ale co mi to da, że ja tak poodcinam, to dalej będzie trzymało tyle, co... Kurczę, nie wiem. Mam problem. Okej, byłem na zakupach. Wszystkie te moje śruby wymoczę tym od dołu i od góry, zaleję je porządnie. I do tego kupiłem sobie taki zestawik Impact, czyli udarowy po polsku, tak? Tu jest ta czterdziestka na mojego Gana i będę próbował je wykręcić, bo oglądałem, kurczę, ciężko jakiś film znaleźć na ten temat w ogóle, ale znalazłem i kolesie mówią, że no powinny się wykręcić w większości, że kilka może się nie wykręcić, ale one powinny się wykręcić, tylko trzeba mieć odpowiednie narzędzia. Także no tak będę próbował, na razie idę wszystko wymoczyć i chyba niech przez noc to sobie tam przejdzie wszystko dobrze. I jutro jeszcze raz rano i potem wykręcam, bo muszę tą podłogę wy- wymienić, bo muszę jechać. A tych moich crossmembrów chyba na razie nie będę robił. Zrobię tak, jak oni zrobili, że, że wymienię po prostu samo drewno, bo pojadę do jakiegoś specjalisty, niech on mi to zrobi. A zaraz wam pokażę dlaczego.
Tak widzimy tu, gdzie jest to pęknięcie. O. Wszystkie te tutaj z tyłu są osobno, ale te tutaj z przodu, tu się kończy, ale tu już nie ma przerwy. I to wszystkie one są łączone. Ja nie wiem, czy je się tnie, tak tutaj się je rozcina, czy jak to się robi, a chciałbym chyba te wszystkie wymienić, wiecie? Dlatego, dlatego nie, nie wiem i się za to nie biorę, bo tego nie jestem pewny, nie chcę czegoś popsuć. Mówię, jak coś wiem i coś e, chcę zrobić samemu, to robię, ale w tym przypadku nie jestem pewny, bo to jest tu skręcone i to wszystko jest połączone z drugiej strony też razem, nie? A jebnąć to nie powinno. Wymienię tą podłogę, żeby była równa, a myślę, to mogę, nie wiem, czy uda mi się to, żeby ten crossmember nie pociągnął mi znowu tej podłogi w dół. Zaryzykuję, nie mam, mówię, nie mam na razie, nie wiem, ile to będzie kosztowało w ogóle, ale podjadę się zapytać do takiego kolega, mi wyśle namiar, do takiego naprawiacza trailerów, a na razie chcę te belki wymienić. Tak to wygląda. Okej. No te są też w miarę proste. Tu chodzi głównie o ten, tutaj tak jak one były tutaj sztukowane, tu jest taki spadek. Także raz, dwa, trzy, cztery, cztery takie sekcje trzeba będzie wymienić. Niech troszeczkę ten płyn wsiąknie, jeszcze raz przelecę i idę od dołu też tam. Zobaczymy, czy, czy dojdzie w ogóle tam, czy będzie widać mokre ze spodu. O, i tak się ucieszyłem, zaczęły śruby wychodzić. Widzicie takie śruby? I już się zjebała końcówka. No nie mogę z tym. To jest wkurzające naprawdę. Ale to jest wkurzające. A myślałem, że to lepszej jakości. Ajajaj. Przyjechałem po podłogę, wyciąłem podłogę, wykręciłem śrubkę. I właśnie biorę te też, a to takie dziadowskie wygląda, wiecie? Wydaje mi się, że to się źle skończy, no ale biorę dziesięć takich końcówek. Zobaczymy, jak to będzie szło. Koleś mówi, że podłoga wygląda na bardzo zdrową, że się dziwi, że wymieniam. No niestety. Tak się wydarzyło.
Światełko będę musiał. I pytałem się go o to, co się montuje. Mówię, że nie, tego nie sprzedają, żebym przypierdolił śrubami do zderzaka i tylko lampkę będę musiał kupić właśnie taką. Jest cały katalog. Mają takie tanie części, że po prostu i wszystko można kupić. Zobaczymy, ile mnie wyjdzie za to. Tu jest moja podłoga, którą biorę. Dębowa. Ja mam tą najgrubszą tutaj. Tylko kurde nie zmierzyłem, jakiej, jaka ma być szeroka. Mówił, że jest chyba trzynaście cali, dwanaście cali. I że to i z boku ma trzynaście, a te po środku dwanaście. Daję mi dwunastki w każdym bądź razie. Zderzak też sobie można cały pierdolnąć. Okej, podłoga jest. Tylko trochę za daleko wystaje, wiecie? Jak miałem zamkniętą burtę, tak nie może być i myślałem, żeby włożyć przez okno. W sumie nie wiem, ile może wystawać, jakbym zawiesił jakąś czerwoną szmatkę na końcu. Nie znam tych przepisów. Ale najdłuższy u mnie kawałek jest ponad pięć stóp. To mają dwadzieścia, to była dwudziestosześciostopowa na pół i jeszcze na pół, czyli mają po sześć, sześć i pół stopy, cztery kawałki, także będzie. To mają te przednie rogi do trailera. Tu panele chyba. Wszystko tu można cały trailer złożyć. Myślę, nie jeden. Tam drzwi. O, tu są drzwi. Są moje drzwi. trzysta sześć dolarów ta podłoga i sto pięćdziesiąt śrubek i sześć końcówek, których nie dostałem do wiertarki jeszcze. Chyba mi, bo patrzę tutaj w tym worku, ale, ale ich tu nie widzę. To są moje śrubki. Czekam, aż jeszcze przyjedzie. Ma przyjechać z rachunkiem i ma mi to uciąć jeszcze w pół. Okej, to moja podłoga dębowa jest droższa. Mam cztery kawałki po sześć i pół stopy. Wystarczy mi, żeby wymienić to, co mam tam wymienić. I oni je sprzedają o, dwadzieścia sześć stóp i jest dzie-, dziesięć dolarów prawie za stopę, nie? Czyli o dwieście sześćdziesiąt dolarów taka, taka jedna decha, nie? To, co ja mam.
No jest trochę, jest, ale... Ale znowu mam porządną podłogę, a nie, mógłbym kupić jakąś tańszą. Powiedzmy, że nie zapłaciłbym dwieście sześćdziesiąt, tylko, a, tylko dwieście. Ale z czego byłaby ta podłoga i jakby ona trzymała, to tego to już nie wiadomo, nie? Dobra, jadę, jadę do ciężarówki zawieźć to wszystko i spadam do domu na razie. Wziąłem wszystko, co mieli, czyli sześć takich. Nie wyglądają na kiepskiej jakości, tylko że to nie na ten mój klucz, tylko do wkrętarki. Się zastanawiam, jak mi kurde skrzywiło taki, taki w sumie mocny na, na pół cala, nie? Ten mój klucz. To jak takie małe, ja nie wiem, czy to wytrzyma. No zobaczymy. To zależy wszystko od tego, z jakiego metalu jest zrobione. Widzicie, to, to zaraz specjaliści powiedzą, że moja wina, że źle włożyłem. Nie, uwierzcie mi, ja to tak kurde dopasowywałem, czyściłem te dziurki, że tam żadnych śmieci nie było, zanim włożyłem do, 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 do dziurki, do tego, żeby wykręcić, i dociskałem w dół jak najmocniej. Po prostu taki materiał klucza. A, szkoda, że nie kupiłem takich z dożywotnią gwarancją, bo bym poszedł i by mi dali nowy. A, no teraz mam nauczkę. Zobaczę, jak się tymi będzie odkręcać, co oni mi dali. A jak będzie szło, jakoś będą się niszczyć, to no muszę pojechać jeszcze kupić jeden taki do tego mojego, tego gana, nie wiem jak to po polsku, do tego wielkiego mojego, bo on fajnie, naprawdę fajnie wykręcał. To jest moja wkrętarka. Tylko kurczę, te końcówki, co oni mi dali, są na pięć szesnastych i one nie wchodzą tutaj, nie zmieści się, muszę mieć taką przejściówkę. To bardzo płytko siedzi, nie wiem, boję się trochę tego. Jeszcze wziąłem sobie, zrobiłem taki patent, że to jest po prostu na klucz, na klucz na pięć szesnastych i tutaj wchodzi to głębiej, tylko nie ma magnesu. O, ale tutaj już tak bardziej, nie wiem, czy to nie będzie, tylko że nie ma magnesu, to może wypadać. No ale jak docisnę, to lepiej siedzi głęboko. Tutaj to się tak na boki. Boję się, że podczas kręcenia, no nie, luzu nie ma, tylko jest tak, mówię, tam dochodzi aż do tej linii, nie? Zobaczę, będę kombinował, w każdym bądź razie tych mam trzy, tych mam sześć. Także jakoś to myślę wykombinuję, żeby to działało. A tak poza tym kupiłem jeszcze to z dożywotnią gwarancją Huskiego. Jest T czterdzieści, zobaczymy, czy sobie poradzi, a jak nie, to mówię, że przychodzę z rachunkiem i z pudełkiem i dostaję nowy zestaw. Oddaję ten, jak się któryś klucz zepsuje, cały zestaw mi wymieniają wtedy. Także dożywotnia gwarancja, to jest coś pięknego. I nie żadne dzwonienie, proszenie się producenta, tylko tu w sklepie mówił, że normalnie będą wymieniać.
Dożywotnia gwarancja. Przy dziesiątej śrubie. Ja pierdolę z tymi narzędziami, no. Okej, ten się złamał i przekręcił. Bo jak się złamał, to lepiej mi się nim kręciło. Był krótszy, nie był taki, tylko się przekręcił, już widzicie końcówki? A tu się złamał. <laughs> I udało mi się go wybić. Jakby ktoś nie wiedział, to można go wybić i wbiłem ten, co dostałem od nich. <clears throat> Także teraz będę miał wymienne końcówki. Nie wiedziałem o tym, że się da go wybić. Jakby ktoś nie wiedział, wiem, że wielu z was wie, ale może ktoś jest, kto nie wie. To już wie. Nie jest źle. Ło, kurzy się. Kurz widzicie, bo, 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 bo dmuchałem już dwa razy. No i proszę, podłoga tak wygląda, wymieniona. Ciężko było trochę, zwłaszcza to zdrowe, bo drzewo było naprawdę zdrowe i ciężko było go wyrzucić stąd, tylko był, wiecie, załamane. Nie wymieniłem tych pod spodem, tylko prostowaliśmy na podnośnikach. A, i, i no, są delikatnie przerdzewiałe, ale nie tak, żeby się miały rozlecieć. Także to raczej wytrzyma kolejnych parę lat. A teraz mówię, wszystkie warsztaty mają taki zapierdziel, że nikt mi nie chciał tego zrobić, a na parkingu nikt tego nie zrobi. Także no tak to wy-, wyszło. Fajnie jest. Nie jest źle. Nie jest źle, naprawdę jestem zadowolony. Teściu mi pomógł, także samemu to byłoby naprawdę przewalone. O, tu widzimy wszystkie rzeczy, co mi zostało. Tutaj rozwalona ta stara podłoga, o, możecie zobaczyć. Zdrowiutkie drewno, nic mu, nic kompletnie mu nie dolegało, poza tym, że się wykrzywiło. Dobra, także sprzątamy teraz. Tą końcówkę straciłem tylko jedną. Miałem ich sześć, kurde. Fokus. Fokus. Nie ma fokusa. No jest. Tylko jedną straciłem. Tu jest moja rejestracja a, tymczasowa i muszę ją przykręcić. I pytałem o ten, ten wieszak, <laughs> o tą blachę, na którą się przy, przymocowywuje. Powiedzieli, że nie ma. Więc ja sobie ją przymocuję tak tutaj. I tu będę lampkę robił z boku, wywiercę dziurkę na śrub, na kabelki i pociągnę je tutaj do tej lampki. Tam są kable od tego. No i tak będzie musiało być.
Dobra, jadę do sklepu. Jadę po folię. Wiecie, potrzebuję folię, żeby odgrodzić sobie. To wszystko wam pokażę, że zrobić sobie mniejsze pomieszczenie w trailerze. I mam zadymiarkę moją, Fogmaker, i będziemy robić dym, żeby zobaczyć, gdzie te wycieki. Tylko mówię, najlepiej jak już będzie ciemno, już słońce zachodzi pomału i latarką na zewnątrz na pewno dym zobaczymy. Okej, tak zrobiłem, tak folią okleiłem. I wiecie, żeby nie zadymiać całego trailera, zanim znajdzie dym ujście, zrobimy tylko, widzicie, ja tam kiedyś tak kleiłem. Byle jak. Już byłem tak wkurwiony, bo wiecie, wysilikonowałem całą przednią ścianę, wszystko tam u góry i dalej mi ciekło. I nie, dalej nie wiem skąd, wiecie, nie wpadłem na ten genialny pomysł, tak jak teraz, żeby szukać wycieku, tylko silikonowałem wszystko jak leci. Mówię, teraz mam kurwa jak w murzyńskiej chacie, ale ogarniemy to, no. Tu jeszcze będę musiał dokleić. Tak to wygląda. Idę odpalać agregat i będziemy działać. Zalałem zbiorniczek. Zakręcam. Patrzcie, jakie mi tu dali ten. Chwila. Gdzie te piloty? O. Tu mam pilot do światełek. Nawet taki mi dali, kurde. Chinole. Mogę teraz, wiecie, na odległość sobie, kurde, jaki pilot, ja pierniczę. No dobra, zobaczmy, czy to działa w ogóle. Dyskoteka w trailerze. Tylko muszę poczekać, aż się tu lampka zapali, musi się nagrzać. Dwie, trzy minuty. Czekamy. Lampka się świeci. Jedziemy! Dyskoteka na całego! Dawaj, dawaj! Zobaczmy, czy mój zajebisty pilocik działa. O kurwa, ale... Działa! Mogę nadymiać od zewnątrz. Ja pitole, ale dymu. Dobra, zasuwam to całkiem, idę na zewnątrz. Kurde, nigdzie tego dymu nie widać z żadnej strony. Żeby się coś dymiło. To chmury, nie wiem, żebyście nie pomyśleli, że to dym. Dym by było widać, jak idzie. Wiecie, wychodzi.
Ten róg tutaj jest mokry zawsze. A światło mruga na kamerze, tak nie mruga normalnie. No i nic nie ma, nic nie widać. Tutaj widać, widzicie dym pod światło? O. O ja pitole! Tutaj świata nie widać! Nawet te światełka, co świecą, to je ledwo widać. No nic, może za chwilę się gdzieś zacznie wydostawać. Na chwilę otworzyłem i tyle dymu. Dobra, nie wyłączyłem agregat, bo tego dymu już jest tyle, że można go tam kroić. Ale, no mówię, tutaj dołem, o patrzcie, tu dołem wychodzi. Okej. No mówię, tam jest go tak gęsto, że można by go było nożem kroić. No to widzicie, co jest tutaj, co się wydostało. No troszkę z, agreda- z agregatu spalin, ale minimalnie. Żeby chociaż troszeczkę zobaczyć, gdzieś jakiś dymek, żeby, wiecie, gdzieś uchodził, ale to... No nigdzie. Mówię, ten róg jest mokry, tu się zaczyna. Trochę popada, od razu róg jest mokry. O kurde. Uważałem to za mój najbardziej genialny pomysł, na jaki wpadłem w tym życiu. I nie wypalił. Po prostu nie wypalił. No nic, kończę ten film, mili państwo. Nic nie zrobię. Czeka mnie warsztat tak czy inaczej. No nic, jeszcze tu zajrzymy, czy rzeczywiście jest tak dużo tego dymu tam w środku. No bez jaj, że on nie znajduje wyjścia, jak ja tu <laughs> ściany nie widzę. To nie jest trujący dym, to jest dym taki jak na dyskoteki, nie? A, ale no bez jaj. Gdzieś powinien uchodzić. Nie wiem. Dobra, kończę. Już mi się tego dzisiaj nie chce ściągać. Jutro, jutro rano przyjadę pozbierać wszystko. Trzymajcie się. Na razie. Czekam na wasze genialne pomysły w komentarzach, jak zwykle.